Dziś w programie. Fabryka autobusów AUTOSAN wchodzi do Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Przed upadającym zakładem pojawia się szansa na wyjście z zapaści. Czołgi T-72 M1 w natarciu. Nim zaatakują, niezbędne informacje zapewnią im żołnierze jednostek rozpoznania. Pierwszy raz w historii polskie karabinki trafią do jednostki reprezentacyjnej garnizonu Warszawa. To broń z rodziny MSBS produkowana w radomskiej fabryce broni. Producent autobusów AUTOSAN podnosi się z upadłości. 30 marca w Sanoku podpisano umowę kupna zakładu przez dwie potężne polskie firmy zbrojeniowe: Hutę Stalowa Wola i PIT Radwar. W ten sposób przedsiębiorstwo z Sanoka stało się częścią narodowego koncernu Polska Grupa Zbrojeniowa.
Dla państwa miasta, ale też i dla całego regionu, i dla Podkarpacia, ale też dla polskiej gospodarki. To jest symbol tego, że jeżeli wspólnie będziemy szukali dróg rozwoju, jeżeli wspólnie będziemy myśleli o rozwoju gospodarczym, to możemy zrobić bardzo dużo dobrego. I możemy zrealizować ten plan, który jest w tej chwili jednym z priorytetów polskiego rządu. Odbudowa polskiego przemysłu.
Wszyscy mamy taką nadzieję, że AUTOSAN wreszcie zacznie pełną parą produkować i dla przemysłu cywilnego, ale również dla przemysłu zbrojeniowego. Że będą to autobusy, być może podwozia do platform różnego rodzaju wykorzystywane przez siły zbrojne.
Jesteśmy po 3 miesiącach ciężkiej pracy, jeżeli chodzi o negocjacje. A dzisiaj jest ten dzień, kiedy jest podpisana umowa konsorcyjna. Przejmujemy zakłady AUTOSAN do Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Liczymy, że uda nam się powtórzyć sukces, jaka była z fabryką Jelcz, która była już praktycznie w upadku całościowym. W tej chwili całkiem dobrze się ma i ma dobre wyniki finansowe. Liczymy na powtórzenie tego sukcesu także w przypadku Autosanu.
Huta Stalowa Wola przeżywała ciężkie chwile parę lat temu. Bardzo rozumiemy problemy załogi dzisiaj w Sanoku. I kiedy w Stalowej Woli ustabilizowaliśmy sytuację, mamy dzisiaj kilka programów, które już realizujemy na rzecz polskiej armii. Kilka projektów leży na deskach kreślarskich. I kiedy dowiedzieliśmy się, że jest problem w Sanoku, mamy pomysł i widzimy tam możliwość rozwinięcia Produkcji trzeba popracować od podstaw, od kwalifikacji załogi, poprzez inwestycje w urządzenia, maszyny, oprzyrządowanie, żeby dojść do takiej sytuacji, jak mamy w Hucie Stalowa Wola.
Naszym klientem podstawowym jest Ministerstwo Obrony Narodowej. To jest tworzenie pewnych możliwości produkcji autobusów dla wojska. Przygotujemy tu konkretną wersję aplikacji dla wojska oraz w perspektywie dalszej uruchomienie samochodów z napędem 4x4, niewielkich samochodów do różnych aplikacji wojskowych, w różnych projektach. Już w tej chwili jest tych samochodów potrzebnych wiele. Wykorzystujemy innego producenta. Jak będziemy mieć w Polskiej Grupy Zbrojeniowej tego typu zakład, będzie to nasz producent. Oczywiście będziemy te produkować samochody na pozyskanej technologii, nowoczesnej technologii zagranicznej, gdzie rozmawiamy już z niektórymi partnerami.
Nową strategią Polskiej Grupy Zbrojeniowej jest to, żeby polski przemysł zbrojeniowy dywersyfikować, czyli generalnie nie tylko produkcja zbrojeniowa, chociaż taka też jak najbardziej, ale i produkcja cywilna, żeby w latach dekoniunktury na sprzęt militarny te zakłady mogły się utrzymywać, mieć wyniki finansowe, dawać zatrudnienie ludziom. I takim przykładem może być Autosan, tak, gdzie będzie produkcja autobusów cywilnych, ale też samochodów, pojazdów specjalistycznych, kontenerów dla wojsk łączności. Za chwilę wróci tu życie do tego zakładu.
Tak jak za kilkadziesiąt godzin wejdzie w życie sztandarowy program rządu Rodzina 500+. Teraz czas na kolejne projekty. Niedawno rząd przyjął plan odpowiedzialnego rozwoju, który będziemy realizować, wspierając przedsiębiorców, który będziemy realizować poprzez wsparcie różnego rodzaju nowoczesnych technologii, szukania nowych przestrzeni rozwoju gospodarczego. Ten plan mieści się w ramach szerokiego programu Gospodarka Plus, który będzie realizował nasz rząd.
Tu LT odbiór. Siła piechoty, jaka ilość? Pluton, drużyna.
Kompania.
Demon tu LT odbiór. Siła piechoty, około, kompania zmechanizowana odbiór.
Pierwszy batalion czołgów w Żurawicy wyposażony jest w czołgi T-72 M1. Powodzenie ich misji zależy od skutecznego i sprawnego rozpoznania. Poligon w Nowej Dębie to doskonałe miejsce, gdzie podhalańscy pancerniacy ćwiczą współpracę z lekkimi jednostkami rozpoznania.
Zwiad dla batalionu czołgów to oczy i uszy dowódcy batalionu. Jeżeli my widzimy, to informacje te również posiada nasz dowódca.
Kompania czołgów wykonuje marsz i ten marsz jest poprzedzony działaniem plutonu rozpoznawczego, który ma za zadanie m.in. rozpoznać drogę marszu, rozpoznać ten rejon, zająć rejon i przekazywać informacje dotyczące środowiska, dotyczące przemieszczania się przeciwnika.
Można powiedzieć, że żołnierz zwiadu to żołnierz uniwersalny, ponieważ musi sprawnie posługiwać się bronią, musi umieć radzić sobie w trudnych warunkach pogodowych, musi umieć działać na polu walki w sposób przede wszystkim skryty, niezauważalny.
Pluton rozpoznawczy został ostrzelany przez przeciwnika. Działania plutonu rozpoznawczego polegało na tym, że jeden BRDM prowadził dalej obserwację, ubezpieczał działanie pozostałych żołnierzy, natomiast żołnierze znajdujący się na pojazdach czterokołowych oraz na BRDM-ie podjęli działanie związane z lokalizacją, z którego kierunku jest prowadzony ogień.
Pluton w wyniku tej walki zdołał pozyskać jeńca, którego następnie przekazaliśmy na stanowisko dowodzenia dowódcy batalionu. Po zajęciu rejonu rubieży ogniowej przystąpiliśmy do zorganizowania sieci posterunków obserwacyjnych po to, żeby zapewnić napływ informacji rozpoznawczej dla dowódcy batalionu.
Po otrzymaniu informacji od plutonu rozpoznawczego, że droga jest czysta, że posterunek obserwacyjny zajął swoje miejsce i prowadzi obserwację, następuje podanie sygnału dla kompanii czołgów i kompania czołgów wykonuje marsz w jak najszybszym tempie, wiedząc o tym, że droga jest czysta i może bezproblemowo i szybko zająć rubież ogniową i być w gotowości do podjęcia walki.
Czołg jest dość dynamiczny. W zależności od terenu jest trudność prowadzenia tego czołgu. Im teren jest bardziej zróżnicowany, tym ta trudność wzrasta. No i w zależności od wykonywanego zadania, jak trzeba szybciej zajmować rubieże, to trzeba ten czołg prowadzić dość dynamicznie.
Jestem już parę lat na tych czołgach, także no, znam czołg już z każdej śruby, z każdego luczka i wiem, o co chodzi. Moja rola polega na wykrywaniu celów przez celownik TPDK-1, który jest w czołgu. Po wykryciu danego celu melduję dowódcy, czekam na dalsze komendy, czy mam go niszczyć, czy odczekać jakiś czas.
Występując jako dowódca plutonu, mam podwójną funkcję. W tym samym momencie wydaję komendy dla swoich bezpośrednio podwładnych tutaj w wozie, jak również prowadzę kontrolę całokształtu prowadzonych działań w polu, jak również podczas prowadzenia ognia dokonuję podziału ognia w plutonie, manewru przeniesienia ognia lub ześrodkowania ognia w plutonie oraz koordynuję pozostałe elementy, tak jak na przykład w marszu, dostosowanie prędkości całego plutonu lub w natarciu rodzaj uszykowania, jakim prowadzimy dane działania.
Dowódco, dozór żółte, prawo 20, dalej 200, grupa piechoty.
Odebrałem. Zapisz w dzienniku obserwacji. Demon ULT. Dozór żółty. W prawo 50. Bliżej 100. Grupa piechoty w ruchu czołowym. Odbiór. Posterunek obserwacyjny zorganizowany jest na bazie drużyny rozpoznawczej, która składa się z 4 żołnierzy. Jest to dowódca drużyny jako dowódca posterunku obserwacyjnego i 3 zwiadowców. Każdy ze zwiadowców podczas pracy na takim posterunku ma inną funkcję. Dowódca jest odpowiedzialny za utrzymywanie łączności, prowadzenie dziennika obserwacji i składania meldunków do dowódcy plutonu. Posterunek wyposażony jest w tak niezbędne rzeczy jak lornetka wojskowa, dalmierz laserowy, kompas, dziennik obserwacji, blok meldunkowy i radiostację. Informacje z posterunku przekazywane są drogą radiową do dowódcy plutonu, który po przefiltrowaniu tych informacji przekazuje je do stanowiska dowodzenia dowódcy batalionu.
17 to 01 odbiór.
Dobra, teraz tak.
Melduj gotowość do działania, odbiór.
Dowódco, azymut 35. Odległość 1200. BWP 4.
Co robią? Stoją na stanowisku ogniowym.
Wyjeżdżają.
W ruchu czołowym.
W ruchu czołowym.
Demon tu LT odbiór.
Na tym zgrupowaniu poligonowym miałem przyjemność dowodzić całą kompanią. Podczas tego szkolenia odbyliśmy już kilka rodzajów strzelań. Odbyliśmy zajęcia zgrywające z batalionu, podczas których współpracowaliśmy z innymi rodzajami pododdziałów, czyli z piechotą, z artylerią samobieżną, przeciwlotniczą, z saperami. Dzięki temu udoskonaliliśmy swoje współdziałanie wzajemne. Wypracowaliśmy kilka nowych metod działania. Jeżeli chodzi o pozostałą część szkolenia poligonowego, mamy tutaj kierowanie ogniem, które tak jakby wieńczy cały ten proces szkolenia tutaj i naszego pobytu na poligonie.
Posterunek baczność, na ramię broń, do nogi broń, posterunek spocznij.
W Radomiu podpisano umowę na dostarczenie karabinków dla żołnierzy garnizonu Warszawa. Nowa broń jest specjalnie przystosowaną wersją karabinka z rodziny modułowej broni strzeleckiej, czyli MSBS. Zaprojektowane i produkowane w Polsce MSBS-y zastąpią używane do tej pory radzieckie karabinki samopowtarzalne Simonowa.
Ta chwila rzeczywiście jest chwilą historyczną, a dla fabryki w sposób szczególny. Musimy pamiętać o tym, że widmo upadłości, które przeszło, było rzeczywistością, nie tylko widmem, że ta fabryka odbudowuje się, że będzie polski żołnierz szedł z karabinem polskiej myśli inżynierskiej, no to jest to naprawdę powód do dumy.
Ta broń będzie spełniała takie same funkcje jak poprzednia. Również będzie, oprócz tego, że będzie prezentowana w trakcie uroczystości, żołnierze będą mogli strzelać salwę w trakcie tych uroczystości. Co ważne, nie będzie musiał być zmieniany chwyt bronią, ponieważ broń została dostosowana do wymogów żołnierzy pododdziałów reprezentacyjnych Wojska Polskiego. Natomiast w tym wymiarze drugim, patriotycznym, tak bym go nazwał, jest to wydarzenie epokowe. W końcu Wojsko Polskie będzie prezentowało się z polską bronią.
Na razie mówimy o niewielkiej ilości sztuk tylko dla dowództwa garnizonu Warszawa, niemniej wszystkie testy są przechodzone pozytywnie.
Modułowy system broni strzeleckiej, bo tak nazywa się ta konstrukcja, ma przeznaczenie o wiele szersze niż tylko wersja reprezentacyjna przygotowywana dla żołnierzy pododdziałów reprezentacyjnych Wojska Polskiego.
De facto ta broń została dostosowana do potrzeb żołnierzy pododdziałów reprezentacyjnych i różni się od pozostałych konfiguracji, czyli od takiej typowej broni strzeleckiej, strzelca wyborowego, systemu bezkolbowego. Niemniej wciąż pozostaje bronią bojową.
Warszawa nie tylko zabezpiecza wszystkie najważniejsze wydarzenia patriotyczne w Polsce, ale także poza granicami państwa. I ta promocja polskiego przemysłu zbrojeniowego dzisiaj nabiera tempa i robi pierwszy duży krok ku temu, żeby jak najmocniej ten sektor rozwinąć.